W tym krótkim filmie chciałbym przedstawić program IgentDraw, który służy do parametrycznego tworzenia rysunków zbrojenia w płytach. Zasadniczo w programie można wydzielić dwa etapy pracy. Pierwszy to jest definicja obszarów, w którym, w których będziemy definiować, rozmieszczać nasze zbrojenie, oraz drugi etap jest to parametryzacja tego zbrojenia w zadanych, w zdefiniowanych obszarach. Rozpoczynamy od zaimportowania podkładu w formacie D X F. Wybieramy jednostki i na widoku dwa D jest prezentowany podkład, na którym możemy definiować nasze obszary. I jeszcze parę słów na temat ogólnej organizacji w programie. W lewym oknie mamy, w tak zwanym oknie inspektora, mamy ogólne dane o projekcie, czyli między innymi mamy listę zdefiniowanych obszarów, listę przekrojów, które możemy używać w programie oraz taka gałąź, która służy nam do ogólnej parametryzacji zbrojenia. Tak jak wspomniałem, jest to program parametryczny, czyli wszystkie operacje w programie są definiowane za pomocą parametrów, czyli między innymi obszar jest parametryzowany poprzez kontur. Tu możemy zobaczyć, że domyślnie program zgłosił się z takim konturem w formie prostokąta. My, ponieważ będziemy definiować na bazie D X F-a, nie będziemy jakby korzystać z tego, z tego domyślnego obszaru, tylko zdefiniujemy te obszary na podstawie podkładu. W tym celu wchodzimy do gałęzi przekroje. W przekrojach wybieramy poligon i wówczas pojawia się nam takie menu kontekstowe, gdzie możemy użyć opcji dodaj przekrój na podstawie pliku D X F. Wybieramy tę opcję i wchodzimy w tryb definicji konturu.
Tu polega to na tym, że klikamy po prostu w kolejne punkty konturu. I tutaj taka ważna informacja, podczas definicji tego konturu możemy korzystać z różnych trybów wprowadzania, czyli domyślnie mamy taki tryb, gdzie kursor jest dociągany do punktów przecięć linii. Te punkty są oznaczone takimi tutaj kółeczkami. Je można, one są domyślnie jakby włączone, co nam ułatwia orientację, jeśli chodzi o wprowadzanie punktów. Czyli jeśli ten tryb dociągania jest włączony, nawet klikając obok punktu, program i tak znajdzie punkt najbliższy w stosunku do punktu, który został wybrany. Drugi to jest tryb bez dociągania, czyli program wybiera dokładnie ten punkt, który został kliknięty. Ważną informacją jest tutaj taka ikonka, która umożliwia nam usuwanie ostatniego punktu. Jeżeli coś wprowadziliśmy nie tak, klikając to zawsze możemy wrócić do poprzedniego stanu. Tu jest taka jeszcze opcja, która nam umożliwia wybór punktu w środku między dwoma klikniętymi punktami oraz opcja, która znajduje punkt na przecięciu dwóch linii. Z niej za chwilę skorzystam, natomiast tutaj wprowadźmy sobie taki kontur z dwóch punktów. I teraz wyobraźmy sobie, że chcielibyśmy teraz tutaj zamknąć kontur naszej płyty w tym miejscu. W związku z tym właśnie możemy skorzystać z tego ostatniego trybu wprowadzenia, czyli klikamy w jedną linię, klikamy w drugą linię. Teraz kliknięcie w którąś z wprowadzonych linii powoduje znalezienie punktu na przecięciu. Oczywiście te tryby można dowolnie używać podczas wprowadzania. Kliknięcie tego punktu lub, lub pierwszego punktu powoduje automatyczne zamknięcie naszego konturu. Wybieramy sobie grubość naszej płyty z wcześniej zdefiniowanych, dostępnych grubości. Jeżeli nie ma jej na liście, należy przed wprowadzeniem takiego konturu należy wejść do gałęzi grubość i dodać przekrój o odpowiedniej grubości. Wybierzmy sobie płytę grubości dwadzieścia. OK. Program pyta, czy usunąć istniejące obszary. W tym momencie usunie nam domyślny przekrój, domyślny obszar, którego w tym momencie nie potrzebujemy. I zdefiniowaliśmy sobie taki obszar. Żeby szybko pokazać, w jaki sposób możemy przejść do drugiego kroku, czyli do parametryzacji, po prostu klikamy na żądany obszar i włączamy w nim zbrojenie. Program automatycznie wygenerował nam rysunek z opisami. To, co jeszcze jest z automatu tworzone, to jest zbiorcza tabela, czyli możemy zobaczyć, że wszystkie elementy są tutaj automatycznie opisane. Z poziomu użytkownika nic nie musimy robić. Program działa automatycznie, to znaczy po dowolnej zmianie jakiegokolwiek parametru, przypuśćmy rozstawu czy średnicy pręta, program automatycznie wszystko odświeża, zarówno rysunek, jak również i tabelę. Co jest jakby taką istotną jeszcze rzeczą, oprócz rysunków program też w tle generuje zbrojenie trzy D, czyli wszystkie pręty tak naprawdę są tutaj również wygenerowane. Gdybyśmy potrzebowali zobaczyć, jak to zbrojenie wygląda, ponieważ przy bardziej skomplikowanych sytuacjach, gdy będziemy mieli jeszcze zbrojenie belek ze strzemionami, czy zbrojenie krawędziowe, które będzie dochodziło, wówczas możemy zobaczyć, jak to zbrojenie wygląda nasze w trzy D. To jest jakby taka podstawowa funkcjonalność. Teraz, gdy na przykład chcemy uzyskać taką sytuację, że tu możemy zobaczyć, że pręty zostały automatycznie podzielone z uwagi na maksymalną długość. Jeśli klikniemy sobie zbrojenie, to tutaj w opcjach zobaczymy, że możemy określić maksymalną długość pręta. Program automatycznie podzielił pręty z uwagi na tą maksymalną długość, natomiast wszystkie zakłady zostały zrobione w jednym miejscu. Możemy to sobie jakby prześledzić na, na zbrojeniu trzy D. Jeżeli byśmy chcieli uzyskać taki efekt przesunięcia zakładów, wówczas wystarczy włączyć opcję przesunięcia, określić wielkość tego przesunięcia i program automatycznie nam to uwzględni. Możemy zobaczyć, jak to wygląda na zbrojeniu trzy D. Tutaj zakłady zostały odpowiednio poprzesuwane. Istnieje również możliwość, że możemy wymusić robienie zakładów w pewnych określonych miejscach, czyli wystarczy przejść na obszar, wybrać opcję podział prętów, wybrać ilość tych podziałów i wpisać na przykład wartość tego podziału. W tym momencie możemy zobaczyć, że ilość tych podziałów oczywiście może być tutaj dowolna. Program zaczął dzielić pręty od tego miejsca. Możemy wymusić, w których miejscach te podziały mają być. Tutaj chciałbym jeszcze pokazać inną taką ciekawą opcję, mianowicie może nie jest to akurat miarodajny przykład, ale można też generować zbrojenie pod kątem, niezależnie dla kierunku X, jak i dla kierunku Y. To znaczy można generować zbrojenie pod kątem dla kierunku X, dla kierunku Y może być ono w dalszym ciągu pionowe lub też pod dowolnym kątem. Tu jakbyśmy sobie to określili, też byśmy mogli wygenerować takie zbrojenie ortogonalne. To jest, jeśli chodzi o takie podstawowe zbrojenie. I każdemu obszarowi jest jakby przypisany typ, czyli w tym momencie tutaj wygenerowaliśmy zbrojenie dolne. Możemy generować w obszarach zbrojenie dolne, górne, zbrojenie krawędzi lub zbrojenie montażowe. Chciałbym tutaj jeszcze pokazać możliwość, jak sobie program radzi w przypadku otworów, czyli robimy dokładnie taką samą ścieżkę jak poprzednio, czyli klikamy opcję Polygon, klikamy Definiuj na podstawie, przekrój na podstawie podkładu i załóżmy, że to będzie tutaj nasz otwór. I wybór otworu powoduje, że program automatycznie nam tutaj wykryje, do jakich obszarów, w jakich obszarach ten obszar może zostać wycięty. Kliknięcie OK powoduje, że obszar jest dodany. Tak naprawdę jest to też inny sposób parametryzacji, który potem możemy kontrolować, mianowicie dla obszaru jest tutaj gałąź docięcie, która została automatycznie wypełniona, czyli zostało włączone docięcie i został wybrany otwór. Jeśli tych otworów byłoby więcej, wówczas również te relacje zostałyby tutaj ustawione. To, o czym wspominałem, że możemy generować różne typy zbrojenia. Taką ciekawą opcją jest zbrojenie krawędziowe, mianowicie możemy albo przełączyć na zbrojenie krawędzi, albo gdy chcemy do zbrojenia dolnego dodać tutaj jeszcze takie zbrojenie krawędzi, wówczas po prostu robimy kopię obszaru, Mamy w tym momencie już tutaj drugi obszar, czyli tutaj też w celu jakby łatwiejszego znajdowania się potem w projekcie możemy sobie ponazywać te nasze obszary. Wybieramy typ zbrojenie krawędzi i program automatycznie wygenerował nam to zbrojenie. Żeby zobaczyć, jak to w praktyce wygląda, tutaj możemy przejść na wizualizację pojedynczego obszaru, czyli w tym momencie przeklikując się po naszych obszarach, możemy tylko wyświetlać to, co jest wyselekcjonowane, i przełączając się na widok trzy D też możemy zobaczyć, w jaki sposób ono zostało, to zbrojenie wygenerowane. I też możemy zobaczyć, jak wygląda nasza zbiorcza tabela. Zostały wygenerowane pręty. Ponieważ one były na różnych krawędziach, a tak naprawdę są takie same, możemy zmniejszyć ilość tych elementów w tabeli poprzez wybór opcji połącz jednakowe pręty. Wówczas pręty o takim samym kształcie, niezależnie od miejsca, w którym się znajdują, na rysunku zostaną połączone. Tu widzimy, że program automatycznie wyliczył odpowiednie długości prętów, tak żeby ze sobą nie kolidowały w trzy D. Jeszcze ciekawą opcją, jeśli chodzi o to zbrojenie krawędziowe, jest możliwość zbrojenia przy otworach, czyli możemy sobie po pierwsze włączyć na otworach, jak również jeśli chodzi o zbrojenie krawędzi, możemy wybrać tylko na pewnych krawędziach, których chcemy, czyli w tym momencie możemy powyłączać sobie na przykład na krawędziach pionowych i zostawić tylko na krawędziach poziomych. Podobnie rzecz się ma ze zbrojeniem montażowym, czyli też możemy dla danego obszaru możemy wymusić, możemy wymusić tutaj sobie generację zbrojenia montażowego. Czyli wybieramy sobie obszar, robimy kopię i wybieramy dla niego zbrojenie montażowe. Wówczas na rysunku jest prezentowany tylko reprezentant jeden. Ilość prętów określamy tutaj jako ilość na metr kwadratowy i w zbiorczej tabelce mamy taki kształt wygenerowany, gdzie możemy go w jakiś sposób również parametryzować, czyli możemy zmieniać odpowiednio długości tego, tego kształtu. Wszystkie wartości są zgodnie z polską normą prezentowane w gabarytach.
Jest jeszcze taka jedna tutaj ciekawa możliwość, mianowicie mm, możemy sobie wyświetlić, jaką powierzchnię w tym momencie de facto zazbroiliśmy. Czyli program nam pokazuje, ile centymetrów kwadratowych na metr zazbroiliśmy i pozwala nam to się dostosować do rzeczywistych wymagań, czyli jakie powierzchnie teoretyczne są wymagane. Istnieje możliwość modyfikacji zdefiniowanego konturu, czyli może to być przydatne w sytuacjach, kiedy na przykład zmienił się nam podkład w wyniku jakichś zmian architektonicznych i coś musimy zmienić. Wówczas dla danego obszaru wchodzimy po prostu do edycji i mamy taką możliwość, no załóżmy, że może nie jest to jakiś tam bardzo realistyczny przykład, ale możemy zmienić za pomocą przeciągnięcia na przykład naszą płytę w taki sposób. I to, co się w, w programie dzieje, program automatycznie już tutaj uaktualnił nasze zbrojenie. Gdybyśmy chcieli na przykład dozbroić kawałek płyty, to wówczas wchodzimy znowu do opcji Polygon i no wyobraźmy sobie na przykład, że e, załóżmy, niech to będzie jeszcze jeden nasz otwór tutaj. OK. I powiedzmy ten fragment byśmy chcieli tutaj dozbroić. Niech to będzie obszar. I w tym momencie, jeśli chodzi o zbrojenie, zostało ono automatycznie uaktualnione. Natomiast w tym obszarze szóstym możemy, włączając zbrojenie, możemy dozbroić dany obszar. Czyli jakbyśmy chcieli uzyskać pełny, pełny rysunek, widzimy, że tu już mamy to zbrojenie zwiększone. Jakbyśmy wyświetlili sobie powierzchnię, możemy zobaczyć, że tutaj daliśmy więcej tego zbrojenia. Jest też taka możliwość, ale to już musimy troszeczkę zrobić ręcznie, gdybyśmy nie chcieli korzystać w tym obszarze ze zbrojenia podstawowego i tylko dodając zbrojenia, czyli gdybyśmy chcieli całkiem inne zbrojenie dać, możemy po prostu ręcznie wejść do tego naszego obszaru, włączyć jakby docięcie do tego obszaru szóstego, a tu już możemy sobie no, zupełnie jakieś inne zbrojenie zadać. Jest też możliwość generacji strzemion. Najczęstszą sytuacją jest generacja tych strzemion na obrysie, czyli mamy po prostu belki, w których chcemy takie strzemiona wygenerować. Robimy to dokładnie w taki sam sposób, czyli wchodzimy do opcji Polygon, dodaj, przekrój na podstawie poligonu i wyobraźmy sobie, że tutaj chcemy dodać, no załóżmy na tej, na jednej z zdefiniowanych krawędzi, powiedzmy na tych dwóch krawędziach chcemy dodać sobie strzemiona. Klikając ten punkt zamykamy nasz kontur, włączamy strzemiona, definiujemy tylko w tym momencie wysokość naszej belki, szerokość naszej belki. Program automatycznie dodał nam taki przekrój, gdzie wystarczy tylko w tym momencie włączyć zbrojenie. Możemy sobie tutaj już też go dowolnie parametryzować, jeśli chodzi o strzemiona. Możemy zobaczyć, jak to wygląda na trzy D. Widzimy, że pręty zostały dodane. Jeśli chodzi o kształty, to w tym momencie wchodzimy do zbrojenia. Możemy albo wyłączyć haki, możemy wybrać dowolne haki dziewięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt stopni lub też wchodząc do parametryzacji tego obszaru możemy wybrać strzemię otwarte, zamknięte lub na skręcanie. Oczywiście wszystko automatycznie jest dostępne w zbiorczej tabeli, czyli te pręty tutaj się ładnie generują. Jeśli chodzi o to, w jaki sposób kończymy naszą pracę z programem, to efektem finalnym jest po prostu zapis pliku też w formie D X F A. Robimy OK. Możemy taki nasz przykład wczytać sobie na przykład do programu AutoCAD, czy do dowolnego programu, który jest w stanie obsłużyć taki format, a są to praktycznie wszystkie programy mogą obsługiwać ten standard, czyli mamy nasz pełny rysunek. Gdybyśmy wczytali to do oryginalnego przykładu, wówczas to, to nasze zbrojenie wpasowuje się w geometrię, tą oryginalną, i dodatkowo to zbrojenie jest zapamiętywane na różnych warstwach, co umożliwia nam w taki elastyczny sposób operowanie na tych rysunkach. Program jest cały czas rozwijany, także w niedługim czasie z pewnością będą powstawały kolejne.